Chińska gospodarka jest w dobrej kondycji. Najnowsze wskaźniki potwierdzają, że chińska gospodarka rozwija się dobrze, rośnie konsumpcja społeczeństwa, rośnie udział prywatnych przedsiębiorstw w chińskiej gospodarce, wskaźniki zatrudnienia i poziom cen są stabilne, mówi Huang Hanquan, szef Chińskiej Akademii Badań Makroekonomicznych. Chiny notują poprawę wskaźników konsumpcji społeczeństwa, która dziś rośnie o pięć i pięć dziesiątych procent, o dwa procent więcej niż przed rokiem. Zwłaszcza branża motoryzacyjna przeżywa rozwój. Rośnie na przykład sprzedaż samochodów, obecnie jest to wzrost o cztery i dwie dziesiąte procent, podczas gdy oczekiwania rynku przewidywały jedynie trzy procent wzrost tej branży, mówił na spotkaniu z dziennikarzami w Pekinie Huang Hanquan. Także najnowszy samochód elektryczny, który pojawił się w sprzedaży na koniec marca, pierwszy samochód wyprodukowany przez Xiaomi S U siedem, sprzedaje się znacznie powyżej oczekiwań. Producent liczył, że w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku on sprzeda sto tysięcy sztuk. Tymczasem już w pierwszym dniu sprzedaży klienci zamówili osiemdziesiąt osiem tysięcy aut. Rośnie też udział sektora prywatnego w całej gospodarce Chin. Najnowsze dane mówią o około czterdziestoprocentowym udziale przedsiębiorstw prywatnych w całym chińskim torcie. Wskaźniki zatrudnienia i cen są stabilne. Bezrobocie w pierwszych dwóch miesiącach wyniosło pięć i trzy dziesiąte procent i jest niższe o trzy dziesiąte procent niż przed rokiem. Indeks cen konsumenckich wzrósł od grudnia o siedem dziesiątych procent. Tak pozytywne wyniki możliwe są dzięki znacznym inwestycjom Chin i innowacyjności gospodarki, zwłaszcza w infrastrukturze oraz branży motoryzacyjnej. Innowacje odgrywają kluczową rolę w rozwoju sił wytwórczych nowej jakości, a branża motoryzacyjna jest dobrym przykładem rozwoju wysokiej jakości sił wytwórczych, mówił Huang Hanquan. Tak szybki i nowoczesny rozwój branży motoryzacyjnej jest możliwy dzięki temu, że Chiny jako jedne z pierwszych rozpoczęły produkcję samochodów elektrycznych. Koszty produkcji są niskie, wydajność jest wysoka między innymi dlatego, że jesteśmy samowystarczalni w produkcji samochodów i baterii. Zaawansowanie technologiczne w Chinach w tym sektorze sprawia, że jest on konkurencyjny na świecie, mówił Huang. Chiny mają kilka sektorów gospodarki z dużym potencjałem i są to na przykład biomedycyna i produkcja chipów. Dalszy rozwój gospodarki jest możliwy dzięki utrzymaniu równowagi między sektorami tradycyjnymi i branżami nowymi, wschodzącymi. Różne regiony bazują na swoich warunkach lokalnych, na tym, w czym są dobre.
Nie należy dążyć do ujednolicenia rozwoju tych samych branż w całym kraju. Potrzebujemy rozwiązań szytych na miarę, w tym dostosowania przepisów uwzględniających warunki lokalne. To pozwoli na dalszy innowacyjny rozwój i implementację koncepcji sił wytwórczych nowej jakości. Rząd chiński wykonuje ciężką pracę, aby tak dostosować przepisy, aby Chiny stały się jeszcze bardziej atrakcyjne i przyciągały wysokiej klasy inwestorów zagranicznych.